Cześć, dzień dobry, jest szóstego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czytamy Biblię w całości, jesteśmy w pierwszej księdze Samuela w rozdziale czternastym i mamy tutaj kontynuację opowieści o panowaniu Saula i perykopy. Jonatan atakuje strażę, rozstrzygająca bitwa, zakaz Saula przekroczony przez Jonatana, rytualne przewinienia ludu, Jonatan uznany za winnego i ocalony przez lud, podsumowanie panowania Saula. Długi ten rozdział. Czytamy. Pierwsza Księga Samuela, rozdział czternasty. Pewnego dnia odezwał się syn Saula, Jonatan, do swego giermka. Chodź, podejdziemy do straży filistyńskiej znajdującej się po przeciwległej stronie. Ojcu swemu nic o tym nie wspomniał. Saul tymczasem siedział nieopodal granicy Gibea pod drzewem granatu rosnącym w pobliżu Migron. Około sześciuset mężów znajdowało się przy nim. Achiasz, syn Achituba, brata Ikaboda, syna Pinchasa, syna Helego, kapłana pańskiego w Szilo, nosił wtedy efod. Lud nie wiedział, że odszedł Jonatan. Między wąwozami, które chciał przejść Jonatan, aby dostać się do straży filistyńskiej, po jednej i drugiej stronie były urwiska. Jedno nazywało się Boses, a drugie Senne. Pierwsze urwisko wznosi się stromo naprzeciw Mikmas, drugie zaś po stronie południowej naprzeciw Geba. Jonatan powiedział do swego giermka: chodź, podejdziemy do straży tych nieobrzezanych. Może Pan uczyni coś dla nas, gdyż dla Pana nie stanowi różnicy ocalić przy pomocy wielu czy niewielu. Rzekł na to giermek: czyń wszystko, co zamierza twe serce. Wyruszaj, oto jestem z tobą zgodnie z twymi zamiarami. Jonatan rzekł: teraz obydwaj podejdziemy ku tym mężom i pokażemy się im. Gdy odezwą się do nas w ten sposób: zatrzymajcie się, aż my do was przejdziemy, wówczas zatrzymamy się na swoim miejscu i do nich nie pójdziemy. Jeżeli zawołają: podejdźcie do nas, pójdziemy wtedy, gdyż Pan oddał ich w nasze ręce. To będzie dla nas znakiem. Ukazali się więc obaj filistyńskiej straży. Filistyni powiedzieli: oto Hebrajczycy wychodzący z kryjówek, w których się pochowali.
Ludzie ze straży odezwali się do Jonatana i do jego giermka. Podejdźcie, coś wam powiemy. Na to rzekł Jonatan do swego giermka: Pójdź za mną, gdyż Pan oddał ich w ręce Izraela. Jonatan wspinał się na rękach i nogach, a giermek szedł za nim. I padali wrogowie przed Jonatanem, a giermek idący za nim dobijał ich. Była to pierwsza klęska, jaką zadał Jonatan i jego giermek. Około dwudziestu żołnierzy poległych na długości około połowy bruzdy morgi pola. Padł wtedy strach na obóz w polu i na wszystkich ludzi. Załoga i oddziały niszczycielskie były również przerażone. Zadrżała ziemia, wywołując strach największy. Zwiadowcy Saula w Gibea Beniamina spostrzegli, że tłum się rozpierzchnął, uciekając na wszystkie strony. Wtedy Saul odezwał się do ludu, który był przy nim. Przyjrzyjcie się uważnie, kto od nas odszedł. Dokonali przeglądu i brakowało Jonatana i jego giermka. Saul powiedział do Achiasza: Przynieś efod. Efod był bowiem w tym czasie u synów Izraela. Kiedy Saul mówił jeszcze do kapłana, wrzawa wzmogła się w obozie filistyńskim. Saul odezwał się wtedy do kapłana: Cofnij rękę. Saul i wszyscy ludzie, którzy byli przy nim, zebrali się i udali na pole bitwy, a oto tam jeden skierował miecz przeciw drugiemu. Popłoch był bardzo wielki. Także Hebrajczycy, którzy przebywali już dawno wśród Filistynów i przyszli z nimi do obozu, przeszli również do Izraelitów, którzy byli z Saulem i Jonatanem. Wszyscy też mężowie Izraela, którzy skryli się na górze Efraima, słysząc, że Filistyni uciekają, również przyłączyli się do swoich w walce. Tak oto Pan w tym dniu wybawił Izraelitów. Bitwa rozszerzyła się po Bet-Awen. Izraelici utrudzeni byli w tym dniu, tymczasem Saul, Saul zaprzysiągł lud, mówiąc: Przeklęty ten człowiek, który by spożył posiłek przed wieczorem, zanim dokonam pomsty nad mymi wrogami. I żaden z ludzi nie skosztował posiłku. Tymczasem wszyscy ludzie udali się do lasu. Był zaś miód w tej okolicy. Ludzie weszli do lasu, miód spływał. Nikt jednak nie podniósł ręki do ust, gdyż bali się ludzie złożonej przysięgi. Jonatan jednak nie słyszał, jak jego ojciec zobowiązał Zobowiązywał lud przysięgą. Sięgnął końcem laski, którą miał w ręku, zanurzył ją w miodowym plastrze i podniósł do ust rękę, a oczy jego nabrały blasku. Odezwał się wtedy pewien człowiek z ludu. Ojciec twój związał lud przysięgą w słowach: kto by spożył dziś posiłek, niech będzie przeklęty. A lud był wyczerpany. Jonatan odrzekł: Ojciec mój wtrąca kraj w nieszczęście. Popatrzcie, jak rozjaśniły się moje oczy, dlatego że skosztowałem trochę tego miodu. O, gdyby się dzisiaj lud dobrze pożywił łupem, który zdobył na swoich wrogach, z pewnością większa byłaby wtedy klęska Filistynów. W owym dniu pobili Filistynów od Mikmas aż od Mikmas do Ajalonu, chociaż lud był bardzo wyczerpany. Potem lud rzucił się na zdobycz, nabrał owiec, wołów i cieląt, zatrzymał, zarzynał je na ziemi i zjadał razem z krwią. Kiedy zawiadomiono o tym Saula, że lud grzeszy przeciw Panu, że je razem z krwią, ten zawołał: dopuszczacie się nie, niewierności. Przytoczcie tu zaraz wielki kamień. Saul powiedział jeszcze: idźcie między ludzi, powiedzcie im, aby do mnie każdy przyprowadził swojego wołu i każdy swego barana. Zabijecie je tutaj i będziecie spożywać, abyście nie grzeszyli przeciw Panu, jedząc razem z krwią. Spośród całego ludu każdy własnoręcznie przyprowadził swego wołu, który miał pod ręką tej nocy, i tam go zabił. Saul też zbudował ołtarz Panu. Był to pierwszy ołtarz, który zbudował Panu. I rzekł Saul: puśćmy się w pogoń za Filistynami nocną porą i nękajmy ich aż do białego dnia, nie oszczędzając z nich nikogo. Odpowiedzieli: uczyń wszystko, co ci się wydaje słuszne. Kapłan zaś mówił: przystąpmy do Boga. Saul pytał się Boga: czy mam uderzyć na Filistynów, czy oddasz ich w ręce Izraela? Ale on nie dał mu w tym dniu odpowiedzi. I rzekł Saul: wszyscy wodzowie ludu, podejdźcie bliżej. Zbadajcie i zobaczcie, na czym polega ten dzisiejszy grzech, gdyż na życie Pana, który wybawia naród izraelski, nawet gdyby się to stało przez Jonatana, mojego syna, to i on musiałby umrzeć.
Nikt z ludu na to nie odpowiedział. Odezwał się jeszcze Saul do wszystkich Izraelitów. Wy ustawcie się po jednej stronie, a ja i syn mój po drugiej stronie. Odrzekł na to lud Saulowi: Uczyń, co ci się wydaje słusznie. Następnie Saul przemówił do Pana. Boże Izraela, wskaż prawdę. Wylosowani zostali Jonatan i Saul. Lud zaś był wolny od winy. I rzekł Saul: Rzucajcie losy między mną i synem moim, Jonatanem. I wylosowany został Jonatan. Wtedy odezwał się Saul do Jonatana. Powiedz mi, co uczyniłeś. Odparł Jonatan: To prawda, że skosztowałem trochę miodu końcem laski, którą miałem, przy, którą miałem w ręce. Oto jestem gotów umrzeć. Odpowiedział Saul: Niech Bóg mi to uczyni i tamto dorzuci, jeżeli nie umrzesz, Jonatanie. Jednak lud odezwał się do Saula. Czy ma umrzeć Jonatan, który był sprawcą tego wielkiego izraelskiego zwycięstwa? Nigdy. Na życie Pana. Ani włos z głowy jego na ziemię nie spadnie. Z Bożą pomocą uczynił to dzisiaj. W ten sposób wyzwolił lud Jonatana i on nie umarł. Saul wstrzymał się od pościgu za Filistynami. Filistyni zaś usunęli się do swych siedzib. Skoro Saul objął panowanie nad Izraelem, walczył z wszystkimi swymi wrogami dokoła, z Moabitami, z Amonitami, z Edomitami, z królem Soby i z Filistynami. W którąkolwiek stronę się zwrócił, zwyciężał, dając dowody męstwa. Pobił Amalekitów, wyzwalając Izraela z mocy tych, którzy go nękali. Synami Saula byli Jonatan, Jiszwi i Malkiszua. Miał też dwie córki, starsza nazywała się Merab, a młodsza Mikal. Żona Saula miała na imię Achinoam, a była córką Achimasa. Wódz jego wojska nosił imię Abner, był synem Nera, stryja Saula. Kisz, ojciec Saula, i Ner, ojciec Abnera, byli synami Abiela. Przez całe życie Saula trwała zacięta wojna z Filistynami. Gdy tylko spostrzegł Saul jakiegoś dzielnego mężczyznę, zabierał go do siebie. No, udało nam się przeczytać ten rozdział za drugim podejściem, bo za pierwszym mnie wyrzuciło.
Jest to tak, żeby co, to co najważniejsze. Najważniejsze to to, e, to ta historia z tym zakazem, e, z tym zakazem e, Saula. Są połączone tu dwie tradycje. Saul nakazał post aż do wieczora, lud go zachowuje, później jednak rzuca się na łup, nie przestrzegając przy tym przepisów rytualnych. I dwa, druga tradycja, Saul nakazał post, Jonatan nic nie wiedząc o zakazie, przekracza go, a los wskazuje na nie jako winnego. E, nic tu więcej nie jest wyjaśnione odnośnie tego zakazu, a to musiałbym w innych źródłach poszukać, bo ciężko mi się w tej chwili wypowiedzieć na ten temat. No dobra, e, to kończę na teraz. Z Panem Bogiem, cześć.